Czemu narcyz jest taki zazdrosny? Narcyz jest bardzo zazdrosny. Jest chorobliwie zazdrosny. Narcyz jest zazdrosny, ponieważ jesteś jego własnością. Jesteś jego przedmiotem. Narcyz uważa, że należysz do niego. Narcyz myśli, że jesteś jego własnością. Jesteś jedynie obiektem, który ma za zadanie służyć narcyzowi. Narcyz obawia się tego, że ktoś lub coś mu cię odbierze. Narcyz jest bardzo zazdrosny. We wszystkim rywalizuje. Będzie chciał cię wyprzedzić. Będzie chciał cię prześcignąć, czy to w rozwoju, karierze, zarobkach, zainteresowaniach, we wszystkim. Narcyz będzie starał się również prześcignąć innych ludzi, którzy próbują uzyskać twoją uwagę lub twoją akceptację. Narcyz postępuje tak, by cię zabezpieczyć. Narcyz chce, żebyś był zamknięty w niewidocznej klatce, w jego wirtualnym świecie, który stworzył dla ciebie. Narcyz nie chce dopuścić do tego, byś miał możliwość gdziekolwiek się wybrać.
Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.